Witam Cię bardzo serdecznie. Chciałabym Ci dzisiaj opowiedzieć o modlitwie uwielbienia, o moim doświadczeniu modlitwy uwielbienia. Kościół Święty, cała nasza społeczność, cały Boży lud na, na początku dnia kreśli na swoich wargach znak Krzyża Świętego i mówi prośbę do Boga. Panie, otwórz wargi moje, a usta moje będą głosiły Twoją chwałę. I to jest najpiękniejszy dar, jaki możemy złożyć Bogu. Modlitwa chwały, modlitwa uwielbienia. Staję przed Bogiem, który mnie widzi, który mnie zna, który mnie kocha, który mnie zna, zna moje imię, który patrzy na mnie z ogromną miłością. W tej modlitwie chwały, modlitwy uwielbienia łączę moje serce z sercem Boga, bo Bóg ofiarowuje mi dzisiaj, teraz, w tym momencie swoją miłość. Ta miłość mnie ogarnia, ta miłość mnie przebóstwia. W tej miłości żyję, jestem. I staję przed Nim w Jego majestacie, aby odpowiedzieć na Jego miłość. To jest właśnie modlitwa chwały. Serce do serca. Kiedy przyszłam do wspólnoty, yy, miałam pragnienie, żeby się modlić. I wydawało mi się, że jakoś potrafię się modlić. Ale tam zobaczyłam modlitwę taką charyzmatyczną, modlitwę, która płynie w Duchu Świętym. Najpierw zobaczyłam modlitwę w językach, modlitwę, gdzie ludzie modlili się wszyscy razem głośno. I pomyślałam sobie wtedy, że ja tak nie potrafię i tak nigdy nie będę się modlić. Nasz ksiądz duszpasterz, ksiądz Zbyszek, powiedział wtedy, że w modlitwie mamy być jak dzieci. Mamy stanąć przed obliczem Ojca, który nas kocha i mamy się modlić, bo mamy po prostu mówić modlitwę. To, co jest w moim sercu, prawdą. I wtedy otworzyłam się na tą modlitwę i widziałam, że, że dar języków jest dla mnie takim darem, takim bardzo dużym i bałam się go przyjąć, ponieważ byłam osobą bardzo zalęknioną. Myślałam, że to jest dla mnie, taka modlitwa jest dla mnie niemożliwą. Ale potem zobaczyłam, że to jest pierwszy dar i że Bóg ma dla mnie wiele innych darów, że jest tym, który chce mnie obdarowywać, jest tym, który mnie kocha, mnie zna i chce, żebym była piękna w Jego obli- w Jego właśnie spojrzeniu, przed Jego obliczem. W tej modlitwie chwały, w modlitwie uwielbienia doświadczałam tego, że Bóg mnie uwalnia, że Bóg jest wierny w swojej miłości, że On mi wszystko przebacza.
Że ma nadzieję, że będę taką, jaką On sobie wymarzył, że będę bardzo piękna i że On jest tym, który to wszystko we mnie sprawi. Wspólnota, która modli się modlitwą uwielbienia, która pozostaje w, re-, w żywej relacji z Jezusem, która jest wierna tej modlitwie, ma taką moc, żeby kogoś, kto przychodzi do wspólnoty, kogoś, który jest bardzo poraniony, bardzo zalękniony, bardzo zagubiony. Taka mo-, taka wspólnota ma moc, aby przytulić do serca Boga. Ja tego doświadczyłam właśnie w mojej wspólnocie, że Bóg w tej modlitwie uwielbienia zaczął mnie uzdrawiać, zaczął mnie uwalniać. Yy, zaczęłam się coraz bardziej otwierać. Moje serce się radowało, że jestem tak bardzo kochana. Yy, modlitwa uwielbienia karmi się Słowem Boga, bo Słowo Pana jest duchem i życiem. Duch Święty wzbudza w nas modlitwę chwały, modlitwę uwielbienia Boga jedynego. Boga, który jest miłością. Boga, który objawia nam się w Słowie Bożym jako oblubieniec, jako mąż. Czytamy to szczególnie u proroków, kiedy Bóg objawia swoje serce swojej oblubienicy. Oblubienicy, która nie ma siły być wierną, często odchodzi od przymierza z Bogiem jedynym. I kiedy Bóg ją znajduje, ona jest w opłakanym, strasznym stanie, ale Bóg pochyla się nad nią, obmywa ją, oczyszcza, uwalnia z wszelkiego grzechu. Bierze ją na swoje ramiona i przytula do swojego policzka. I mówi swojej oblubienicy, że cieszy się z jej powrotów. Każdy, kto wraca do Boga, jest przywitany y, ogromną miłością. Bóg jedyny daje nam kolejną szansę, nową szansę, nową nadzieję, nowy moment, w którym mogę zacząć wszystko od nowa, bo Bóg wszystko mi przebaczył, On mnie usprawiedliwił. On jest tym, który mnie oczyścił i mogę stać w tej modlitwie chwały i uwielbienia jako ta, która jest umiłowana przez Boga, jest dzieckiem Boga. Ja mam takie doświadczenie, że Bóg pragnie tej modlitwy ode mnie, pragnie tej, tego śpiewu serca, które jest przed Nim odkryte, prawdziwe, szczere i bardzo, bardzo kochane.
Chcę jeszcze powiedzieć, że modlitwa uwielbienia jest wzbudzana przez Ducha Świętego, który został nam dany. Duch Święty w nas się modli, kiedy my nie możemy się modlić tak jak, tak jak chcielibyśmy. To On wzbudza w nas słowa, których my nie rozumiemy, ale nasze serce, nasz duch się raduje. Jest taki moment w historii zbawienia, że Bóg zapragnął być jeszcze bliżej, że zapragnął stać się człowiekiem. Jest osoba, jest dziewica, jest Maryja Panna, którą Bóg wybiera, aby ona stała się matką Mesjasza. I kiedy Bóg posyła Gabriela, anioła, do niej i zwiastuje jej, pyta ją, czy ona by chciała być matką Bożego Syna, to ona odpowiada tak, ponieważ jej serce doświadcza tej obecności Boga. Ona czyta Słowo i kiedy Bóg przychodzi ze Słowem, ona mówi tak. I to tak jest tak piękne, tak śliczne, że Bóg się zachwyca Maryją. Maryja y, od razu później, potem, po tym zwiastowaniu, kiedy zgadza się być matką, biegnie do Elżbiety, bo Bóg ją tam posyła, która jest jej krewną i która spodziewa się dziecka mimo podeszłego wieku, bo Bóg mówi, że dla niego nie ma nic niemożliwego. I kiedy Maryja przychodzi do Elżbiety, yy, mówi modlitwę: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim. Ona wierzy w obietnice Boże. Ona zna Słowo Boga. Jezus Chrystus jest w niej maleńki, ale już przyszedł. Stanie się Bogiem z nami, Bogiem tak bliskim, Bogiem Emanuelem, który objawi nam całą miłość Ojca. I Elżbieta rozpoznaje to przyjście Mesjasza, Zbawiciela, kiedy mówi do Maryi: błogosławiona jesteś, któraś uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane ci od Pana. I kiedy rodzi się Jan z Elżbiety, która była już w podeszłym wieku, on będzie tym, który, ponieważ kiedy Maryja pozdrowiła Elżbietę, to Jan się poruszył w jej łonie z radością. I on będzie później tym prorokiem, który wskaże Jezusa jako Bożego Baranka, który gładzi grzech mój i grzech całego świata, każdego człowieka.
I On jest tym, który powie, że kiedy wskaże Bożego Baranka, kiedy wskaże Jezusa, powie, że moja radość doszła do szczytu, bo słyszę głos oblubieńca, słyszę głos Bożego Syna, słyszę głos Jezusa. I, to, i ta radość z tego, że Jezus jest, jest dla Niego największą radością. Dlaczego mówię o Maryi? Dlatego, że ona zna Słowo, jest posłuszna Słowu i jest tą, którą wypełnia, ogarnia Boży Duch, Duch Święty. I ona jest ikoną Kościoła, jest także moją ikoną. Ja też idąc, idąc do, do ludzi, idąc sobie po, po drogach świata, jestem, jest we mnie Bóg. Jestem dzieckiem Boga. Jestem tą, która niesie Boga w sobie. Jestem tą, która może ogłosić Słowo Boga. Jestem tą, która, która się raduje, bo jest nieustannie w Bożej obecności i Bóg jest we mnie. E, chcę powiedzieć także, że modlitwą chwały, e, modlitwą uwielbienia mogę się modlić, kiedy jestem sama, na przykład w domu, na spacerze. Wtedy właśnie na usta ciśnie się pieśń chwały, śpiew w językach, kiedy mówię Bogu o swojej miłości, kiedy też pochylam się nad Jego Słowem i rozpoznaję Go właśnie w Jego Słowie. Poznaję Go coraz mocniej, a poznaję Go w mocy Ducha Świętego, bo to jest prawdziwe poznanie Boga. Duch Święty objawia mi, jakie jest serce Boga, jak jestem kochana, kim jestem dla Boga i że On nie przestanie mnie kochać. Tego doświadczam na modlitwie, uwielbienia także tej pewności, że jestem tak bardzo kochana, ale i radości. Radości z przebywania z tym, który mnie kocha, który mnie stworzył, który pragnie mojego piękna i który pragnie mnie obdarowywać. Pragnie, abym była piękna przed Jego obliczem. I to sprawia modlitwa też chwały, bo ja poznaję Jego i On cieszy się z tego, że ja śpiewam Mu pieśń chwały. To jest Bóg, który pragnie być w relacji ze mną tak bliskiej, tak jak serce do serca. E, takiego Go znam, takiego, który jest właśnie miłością, który jest oblubieńcem i który zawsze jest przy mnie i który mnie kocha.
Biada. Mi.
Gdybym
Nie głosił.
Ewangelii.